Filipku, a co masz na piżamce? Żółtą koparkę, zielony dźwig i niebieski wózek widłowy. Podnieś rączkę do góry, to zobaczysz te rysunki. Synek, a chwycisz bańki mydlane? Proszę. Proszę. W środku jest taka kuleczka. Piłkę, proszę. Piłka, która się obraca. Chwyć piłeczkę. Podniesiesz nóżki do góry, prawą nóżkę, lewą nóżkę do góry. Jak Filip kopie nóżkami? Synek, jak kopiesz nóżkami? Dasz mamusi cześć? Cześć, synek. Przybij piątkę, przybij piątkę. Tylko żółwik. A, super. Filip chce aparat fotograficzny? To mam.